Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobimy utwór Bloodline zespołu Slayer z genialnego albumu God Hates Us All. Gitarkę mamy w standard cis, czyli każda struna o trzy półtony w dół i zaczynamy sobie od struna pusta jest najgrubsza, struna niżej dwójeczka i mamy dwa razy. Później dokładamy tak jak przy akordzie G na trójeczkę na najgrubszą strunę i teraz mamy tak samo dwa razy. Później przesuwamy o próg niżej i mamy jeden, dwa. Później znowu jeszcze jeden próg, czyli mamy zero, jeden. I to mamy grane trzy razy, a za czwartym razem będzie zmiana. I doszliśmy teraz do tej jedynki, którą uderzamy raz, a później mamy zero, dwa, później jest dwa, cztery power chordzik, trzy, pięć i jedynka, czyli za pierwszym razem gramy ten początek trzy razy i za czwartym razem yy, ten fragment początkowy i te akcenty, ale później już gramy tylko samą tą końcówkę, czyli... No i drogie dzieciaczki, to by było na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja Wam się spodobała, że nauczyliście się czegoś fajnego i co i miłego dnia Wam życzę. Na razie trzymajcie się. Slayer, kurcze.